Ja tutaj mam przed sobą oświadczenie, ogłoszenie, tak? Przepraszam, ja lepiej widzę, jak zdejmuję okulary. Ogłoszenie. Niniejszym podaje się do wiadomości załodze słupskich fabryk mebli, że w dniu dwudziestym siódmym sierpnia na Wydziale W dwa Zakładu numer trzy odbyło się zebranie wybranych przez załogi zakładów numer jeden, dwa, cztery, sześć wydziałów W jeden, W dwa, W trzy, głównego mechanika, głównego energetyka, gospodarstwa samochodowego, wzorcowni, modelarni zakładu numer trzy, komitetów robotniczych. Ze składu powyższych komitetów wybrany został Międzyzakładowy Komitet Robotniczy. W składzie tego komitetu są panowie, z którymi dzisiaj rozmawiam na terenie słupskich fabryk mebli.
No nie, trzeba zwrócić małą poprawkę, że pana Dybowskiego nie ma tutaj, bo jest pracownikiem na drugiej zmianie, a to jest jeden z członków komitetu. Nie? No. To taką...
Ale panowie w trójkę tak akurat jesteście członkami tego komitetu.
O, akurat tak, to jesteśmy formą reprezentatywną.
Międzyzakładowy Komitet Robotniczy tutaj właśnie w trójkę.
Tak, tak, tak.
No w punkcie pierwszym znajduje się sformułowanie: popieramy postulaty wysunięte.